Modlitwa zanurzenia we krwi Jezusa. Panie Jezu Chryste, od pierwszych promieni tego dnia przychodzę do Ciebie, mojego Zbawiciela, mojego Króla, mojego Odkupiciela. Staję przed Tobą nie w swojej sprawiedliwości, lecz pod osłoną Twojej najświętszej krwi, którą przelałeś za mnie, abym mógł żyć. Zanurzam się w Twojej najświętszej krwi. Zanurzam mój umysł, moje myśli, moje pragnienia, wszystkie wspomnienia i marzenia. Niech żadna myśl, żadna pokusa, żadne słowo wroga nie dotknie mojego umysłu, bo Twoja krew to moja ochrona. Zanurzam moje oczy, niech widzą tylko to, co Ciebie uwielbia. Niech unikają zła, nie osądzają bliźniego, nie szukają grzechu. Oczyść je, Panie, swoją krwią. Zanurzam moje uszy, by słyszały nie tylko to, co mówi świat, ale przede wszystkim głos Ducha Świętego. Niech nic, co sieje strach, gniew czy wątpliwość, nie przenika do mnie. Tylko Twoja prawda, Jezu, niech mieszka we mnie. Zanurzam mój język i usta, aby nie zraniły nikogo słowem. Aby nie było we mnie osądu, przekleństwa czy pustej gadaniny. Niech moje usta wychwalają Ciebie, błogosławią i niosą pokój. Zanurzam moje serce, źródło życia, źródło decyzji, źródło miłości. Wylej, Panie, swoją krew na każdą ranę mojego serca. Zmyj całą gorycz, urazę, strach, zwątpienie, ból. Niech bije ono w Twoim rytmie, wierności, nadziei i dobroci. Zanurzam moje ręce, by czyniły dobro, podnosiły upadłych, błogosławiły, a nie biły, nie trzymały urazy, nie sięgały po to, co nie moje. Niech moje czyny prowadzi Twoja miłość. Zanurzam moje nogi, by kroczyły drogą prawdy. By nie schodziły na manowce, nie uciekały od powołania, nie trwały w lenistwie. Niech każdy mój krok będzie w świetle Twojego słowa. Zanurzam cały mój dom, rodzinę, tych, których kocham i tych, którzy zadają ból. Okaż, Panie, wszystkim nam ochronę Twojej krwi. Chroń przed wszelkim złem, widzialnym i niewidzialnym. Zanurzam mój dzień, każdą godzinę, każdą sprawę, każde spotkanie, każdą myśl, każdą decyzję. Niech Twoja krew będzie barierą między mną a wszystkim, co nie pochodzi od Ciebie. Zanurzam moje wspomnienia, wszystko, co pozostawiło we mnie ból. Wszystko, co mnie prześladuje. Wszystko, co nie daje pokoju.
Zanurzam moje porażki, wstyd, upadki. Twoja krew jest silniejsza niż jakakolwiek wina. Zanurzam moją przyszłość, wszystkie lęki, niepewności, oczekiwania. Panie, nie wiem, co będzie dalej, ale wiem, że Twoja krew to moja tarcza. Zanurzam mojego ducha, by nie osłabł, by nie zdradził, by nie stał się obojętny. Niech będzie wrażliwy na Ciebie, Jezu, i wierny, tak jak Ty jesteś wierny mnie. Panie, Twoja krew to moja arka na wzburzonym morzu. To moja broń przeciwko ciemności. To znak nowego przymierza, pieczęć zbawienia, cena, którą zapłaciłeś za moją wolność. Niech ta modlitwa nie będzie tylko słowami, ale stanem mojego serca. Wyznaję, Twoja krew to moje zwycięstwo. Twoja krew to moja władza. Twoja krew to moja ochrona. W imię Jezusa zanurzam w Twojej krwi wszystko, czym jestem. Z ufnością i pokojem. Z miłością i czcią. Z wiarą, że jesteś blisko. Teraz i na zawsze. Amen. Potężna Królowo Niebios. Najświętsza Mary Joe, Matko Boga, moja Matko, Królowo Niebios, dziś, na początku nowego dnia, przychodzę do Ciebie z otwartym sercem. Nie jak do odległej postaci z ikony, lecz jak do tej, która stoi obok, która słyszy, widzi i działa. Pozdrawiam Cię, moja Pani, moja orędowniczko, moja pomocniko. Ty, która dałaś światu światłość Jezusa. Ty, która stałaś pod krzyżem, nie odwracając się od bólu. Ty, która przyjęłaś do swego serca każdego z nas jak dziecko. Dziś, w ciszy poranka, pochylam się przed Twoją potęgą nieludzką, lecz niebiańską. Przed Twoją siłą, która nie niszczy, lecz ratuje. Przed Twoją władzą, która nie poniża, lecz podnosi. Królowo Niebios, powierzam Ci ten dzień. Każdą jego minutę, każde wydarzenie, każdą niespodziankę. Złóż je w Twoje matczyne dłonie. Uświęć każdy mój krok. Oczyść moje zamiary. Naucz mnie patrzeć nie tylko na siebie, ale i na tych, którzy potrzebują miłości. Najświętsza Dziewico, zanurzam się pod Twój płaszcz. Nie ze strachu, ale z wiary. Bo wiem, Twoja opieka to nie cień, lecz światło. To nie ucieczka, lecz siła. To nie słabość, lecz wieczne tak, które powiedziałaś Bogu i którego chcę się uczyć mówić razem z Tobą. Matko Miłosierdzia, wiem, Twoje serce nie pozostaje obojętne.
Widzisz wszystko i głębię moich porażek, i drżenie moich decyzji, i samotność moich nocy. Ty, która byłaś z Jezusem we wszystkim, bądź też ze mną we wszystkim. Prowadź mnie jak matka. Ucz jak nauczycielka. Broń jak królowa. Ale nie pozwól, bym przestał być posłusznym dzieckiem Boga. Nawet gdy świat będzie się śmiał. Nawet gdy serce będzie się bało. Mary Jo, widziałaś syna w żłobie i syna na Golgocie. Przeżyłaś radość, której nie mogłaś zatrzymać, i ból, który nie miał miary. Dlatego wiem, zrozumiesz mnie, nawet gdy nie potrafię wyrazić swoich modlitw. Przyjmij moje serce, rany, które w nim są, marzenia, które w nim żyją, ból, który nie znika, strach, który ukrywam. Z tym wszystkim przychodzę do Ciebie. Nie dlatego, że jestem tego godzien, ale dlatego, że Ty jesteś matką. Niech Twoja obecność towarzyszy mi, gdy milczę, gdy pracuję, gdy się modlę, gdy wątpię. Bądź blisko z nie tylko jako symbol, ale jako żywa. Ta, która słyszy, ta, która prowadzi, ta, która wstawia się. Królowo Niebios, przynoszę Ci moich bliskich. Chroń tych, których kocham. Szczególnie tych, którzy są daleko od Boga. Dotknij ich Twoim spojrzeniem. Niech poczują, nie osądzasz, podnosisz. Mary Jo, Matko Pokoju, ogarnij dziś cały świat. Tam, gdzie wojna, znieś pojednanie. Tam, gdzie rozpacz, znieś nadzieję. Tam, gdzie podział, nieś jedność. A tam, gdzie ciemność, niech Twoje światło świeci jak gwiazda, która prowadzi do Syna. Proszę Cię, Matko, trzymaj moją rękę przez cały ten dzień. Gdy zwątpię, przypomnij, że Bóg jest wierny. Gdy się rozłoszczę, przypomnij o miłosierdziu. Gdy upadnę, podnieś mnie, nie osądzając. Nie pragnę ziemskiej chwały. Nie szukam łatwych dróg. Proszę jedynie, nie pozwól mi zapomnieć, czyją jesteś matką i kim jest mój Bóg. Pomóż mi trzymać się krzyża, jak Ty się trzymałaś. Być przy Jezusie, gdy jest łatwo i gdy jest trudno. Niech dziś każdy mój czyn będzie odbiciem Twojego tak. Niech moja wiara stanie się żywa. Niech modlitwa stanie się oddechem. Niech miłość stanie się decyzją. Królowo Niebios, jestem Twój. Ten dzień jest Twój. Wszystko, co jest we mnie, należy do Ciebie. Tylko bądź ze mną. A wtedy niczego się nie będę bać. Amen.
Poranna modlitwa do świętego Archanioła Michała. Święty Archaniele Michale, Książę Nieba, obroń ludu Bożego, strażniku czystości, siły i prawdy. Stoję dziś przed Tobą o świcie mojego dnia i oddaję w Twoje ręce wszystko, co mnie czeka. Nie jako bohater, nie jako bez skazy, ale jako ten, który potrzebuje ochrony. Który wchodzi w nowy dzień z drżącym sercem. Który widzi w sobie słabość, ale szuka Twojej siły. Który nie pragnie walczyć z ludźmi, lecz stanąć przeciw ciemności. Święty Michale, Ty, który na początku czasu rzuciłeś wyzwanie złu i zawołałeś, któż jak Bóg. Wlej to zawołanie w moje serce. Niech dziś nie ukłonię się przed strachem. Niech nie ulegnę pokusie. Niech nie schowam się w obojętności. Wiem, że walka nie zawsze wygląda jak bitwa. Czasem to milczenie zamiast przekleństwa. Cierpliwość zamiast wybuchu. Modlitwa zamiast zemsty. I proszę Cię, Archaniele, naucz mnie zwyciężać tak, jak zwyciężałeś Ty, nie siłą, ale prawdą, nie nienawiścią, ale wolą Bożą. Chroń mnie przed wszystkim, co dziś będzie chciało mnie pociągnąć w dół. Przed myślami, które niszczą wiarę. Przed ludźmi, którzy niosą kłamstwo. Przed słowami, które ranią. Przed wątpliwościami, które rozmywają prawdę. Przed gniewem, który ukrywa się pod maską sprawiedliwości. Ty jesteś wojownikiem nieba, ale także posłańcem nadziei. W chwilach, gdy wszystko wydaje się trudne, przypomnij mi, nie walczę sam. Obok mnie jest niebo. Obok jesteś Ty. Obok jest ten, który już zwyciężył. Proszę Cię, ochroń mój dom. Wszystkich, których kocham. Szczególnie tych, którzy zgubili drogę do światła. Otocz ich skrzydłami niewidzialnymi dla oczu, ale odczuwalnymi dla serca. Obejmij pokojem moją rodzinę. Oddal zło. Przytul dusze, które szukają prawdy. Święty Archaniele, naucz mnie odwagi, nie pokazowej, lecz głębokiej. Odwagi, by iść drogą Chrystusa, nawet jeśli jest wąska. Naucz mnie wierności, która nie zależy od wyników. Wierności, która trzyma się Boga, a nie okoliczności. Tego poranka zapraszam Cię do wszystkich sfer mojego życia. Do pracy, do relacji, do rozmów, do decyzji. Bądź moim przewodnikiem. Gdy osłabnę, podtrzymaj. Gdy upadnę, podnieś. Gdy ulegnę pokusie, zatrzymaj. Gdy się boję, daj siłę, by powiedzieć: Bóg jest ze mną.
Proszę nie tylko o ochronę. Proszę o mądrość. Bo często niebezpieczeństwo przychodzi nie w burzy, ale w ciszy. Nie w ataku, ale w przyjemnym kłamstwie. Daj mi rozeznanie zła, nawet gdy ubrane jest w piękne słowa. I nie pozwól mi nazwać ciemności światłem. Niech mój duch dziś będzie czysty. Niech mój umysł będzie otwarty na prawdę. Niech moje serce będzie wolne od uraz. Bo tylko wtedy mogę być wojownikiem światła, jak Ty. A jeśli dziś stracę siłę, zapomnę, potknę się, nie opuszczaj mnie. Walcz za mnie. Przemawiaj do mojego sumienia. Podnoś, gdy się poddaję. Nie dlatego, że jestem tego godzien, ale dlatego, że Bóg jest miłosierny. A Ty jesteś Jego wiernym archaniołem. Ty, który pokonałeś siły zła, naucz mnie żyć w codziennym zwycięstwie. Nie w iluzji triumfu, ale w głębokiej ciszy, gdzie jest Bóg, gdzie jest prawda, gdzie jesteś Ty. Niech ten dzień będzie Twoim polem ochrony. A ja, częścią niebiańskiej armii, która stoi po stronie światła. Po stronie miłości. Po stronie życia. I niech dziś moje serce zawoła razem z Tobą. Któż jak Bóg? Amen. Prosty poranny egzorcyzm. W imię Jezusa Chrystusa, mojego Pana, wstaję dziś z modlitwą, która rozrywa więzy ciemności. Nie należę do tego świata, należę do Ciebie, mój Boże. Dlatego teraz, o świcie tego dnia, wznoszę głos przed Twoim tronem i wołam: oczyść, chroń, napełnij. Wyznaję, że Ty jesteś moim Panem, że cała władza na niebie i na ziemi należy do Ciebie. Wyznaję Jezusa Chrystusa jako mojego Zbawiciela, Władcę i Króla. Jego krew jest moją ochroną. Jego imię, moim mieczem. Jego duch, moim oddechem. W imię Jezusa Chrystusa wyrzekam się wszelkiego zła, wszelkiego grzechu, każdej ciemności, która chce mieć dostęp do mojego życia. Odrzucam wszelkie przekleństwo, które zostało wypowiedziane nade mną, świadomie lub nieświadomie. Odrzucam wszelkie kłamstwo, strach, rozpacz, zwątpienie, nienawiść, pychę, gniew. Niech Twoje światło, Panie, stąpi do każdego zakątka mojej duszy, mojego umysłu, mojego domu. Niech wszystko, co nie pochodzi od Ciebie, zostanie zniszczone. Niech Twój duch oczyści każdy cień, każdy szept wroga, każde zniekształcone słowo, które chce zasiać zwątpienie. W imię Jezusa Chrystusa rozkazuję każdemu duchowi nieczystemu, który ma dostęp do mnie, mojej rodziny lub mojego domu. Odejdź! Idź do otchłani. Nie masz już żadnej władzy. Stoję na Słowie Bożym, które mówi: poddajcie się Bogu, przeciwstawcie się diabłu, a on ucieknie od was.
Jestem w Chrystusie, a Chrystus jest we mnie. Żadne przekleństwo nie ma mocy nad tym, kogo Bóg pobłogosławił. Duchu Święty, napełnij moją przestrzeń. Uświęć moje myśli. Oczyść moje serce. Zamknij wszystkie duchowe drzwi, które zostały otwarte przez strach, urazę, grzech lub niewiedzę. Proszę Cię, poświęć mój dom, moje łóżko, moje rzeczy, moją pracę, mój dzień. Oddaję w Twoje ręce każdego, kto wchodzi do mojej przestrzeni. Niech żadna zła obecność mnie nie dotknie. Niech żadna ciemna myśl nie zamieszka we mnie. Przyjmuję myśli pokoju, nadziei i miłości. A teraz, przed Tobą, Boże, wzywam Twoich aniołów. Archaniele Michale, wojowniku pański, stań przede mną. Dobyj miecza prawdy przeciw wszelkiemu kłamstwu. Niech żaden podstęp wroga nie znajdzie drogi do mojego serca. Przebaczam wszystkim, którzy mnie skrzywdzili, bo przebaczenie jest kluczem do wolności. Oddaję Ci, Boże, moje rany. I proszę, niech Twoja krew, przelana na krzyżu, zmyje moje winy, moje lęki, moją przeszłość. Bo w Tobie jest odnowienie. Dziękuję Ci za władzę, którą dałeś mi przez imię Jezusa. Nie boję się, bo Ty jesteś ze mną. Ty jesteś moją twierdzą. Ty jesteś moją siłą. A ja jestem Twoim dzieckiem. W imię Jezusa nakładam krzyż Pana na drzwi mojego serca. Na drzwi mojego domu. Na myśli, które do mnie przychodzą. Niech wszystko, co nie pochodzi od Boga, odejdzie. A wszystko, co od Ciebie, Boże, niech mnie umacnia. Dziś jestem chroniony. Dziś jestem oczyszczony. Tego poranka jestem błogosławiony. Idę w ten dzień nie sam. Idę z Jezusem. Idę z niebem. A każdy mój krok pod Twoją opieką. Niech ten dzień będzie wypełniony Twoją obecnością, Panie. I niech nic nieczystego nie dotknie mojej duszy. Ogłaszam, Chrystus zwyciężył. Jego zwycięstwo to moje zwycięstwo. A Jego moc dziś jest we mnie. Amen. Poranna modlitwa do świętego Józefa. Święty Józefie, sprawiedliwy mężu, wierny sługo, milczący ojcze, pozdrawiam Cię tego poranka, gdy moje serce pragnie jednocześnie siły i ciszy. W świetle nowego dnia przychodzę do Ciebie, by prosić o to, czym sam żyłeś, o pokorę, o odwagę, o wiarę, nawet wtedy, gdy nic nie było widać. Święty Józefie, nie wygłaszałeś wielkich mów, nie zostawiłeś przesłań, ale Twoje milczenie mówi więcej niż wiele słów. Byłeś przy Jezusie, gdy nikt jeszcze Go nie znał.
Chroniłeś Najświętszą Dziewicę, gdy była bezbronna. Nie szukałeś chwały, szukałeś Bożej woli. Dziś, gdy budzę się w świecie pełnym hałasu, niepokoju i pośpiechu, naucz mnie być uważnym. Nie na zgiełk, lecz na Boży szept. Naucz mnie być odważnym, nie w hałasie, lecz w wytrwałości. Naucz mnie być wiernym, nie tylko w radości, ale i w ciężarze codzienności. Święty Józefie, powierzam Ci dzisiejszy dzień. Twoim silnym, lecz łagodnym rękom zawierzam pracę moich rąk. Niech będzie skromna, ale uczciwa. Niech będzie niezauważalna, ale uświęcona. Pomóż mi pracować nie dla chwały, lecz z miłości. Ty, który byłeś cieślą, pobłogosław moją pracę. Ty, który prowadziłeś świętą rodzinę, chroń moją rodzinę. Ty, który uciekałeś nocą, by ocalić dziecię, obroń nas przed niebezpieczeństwami, których jeszcze nie widzimy. Święty Józefie, mężu, który umiał ufać nawet w nieznanym, naucz mnie nie bać się. Naucz mnie, że być głową, to nie znaczy rządzić, lecz służyć. Że być silnym, to znaczy chronić. Że być ojcem, to znaczy strzec, milcząco i wiernie. Proszę Cię, bądź moim opiekunem dziś. U boku Bogarodzicy, Twojej najczystszej oblubienicy i Jezusa, Twego Syna przez wiarę. Bądź moim przykładem, gdy kusi mnie obojętność. Bądź moją inspiracją, gdy brak mi cierpliwości. Bądź moim towarzyszem, gdy zmęczenie przytłacza mnie na drodze. Święty Józefie, nie szukałeś odpowiedzi, szukałeś Bożej woli. Daj i mnie zdolność nie wszystko rozumieć, ale we wszystkim ufać. Daj mi ciszę, nie jako ucieczkę, lecz jako siłę. Daj mi zdecydowanie, nie jako zuchwałość, lecz jako pokorną odwagę działania. Tego ranka szczególnie proszę Cię o błogosławieństwo dla wszystkich decyzji, które dziś staną przede mną. Daj mi rozeznanie, to, co od Boga, przyjąć z radością. To, co od świata, rozważyć rozsądkiem. To, co od zła, odrzucić stanowczo. Chroń moją rodzinę, w tym, co widzialne i niewidzialne. Otocz opieką tych, których kocham. Módl się za tych, którzy utracili nadzieję i nawet nie proszą. Szczególnie dziś rano proszę Cię o pomoc dla wszystkich ojców, pracowników, mężczyzn, którzy zmagają się z ciężarem obowiązku. Ucz nas służyć z miłością, bez narzekania. Ucz nas być dobrymi w drobiazgach, wytrwałymi w wierności, cichymi w sile.
Święty Józefie, nie proszę o łatwy dzień, proszę o dzień z Bogiem. Nie szukam chwały, szukam zbawienia. Nie pragnę doskonałości, pragnę wierności. Pomóż mi być sobą, nie maską, nie oczekiwaniem innych, ale tym, kim Bóg mnie stworzył. I nawet jeśli mój dzień przeminie bez uwagi, niech będzie uświęcony Twoim przykładem i Bożą łaską. A gdy dzień dobiegnie końca i znów pochylę się w modlitwie, niech w moim sercu zagości pokój. Pokój człowieka, który starał się być wierny. Jak Ty, święty Józefie. Jak Ty. Amen.
Zostaw komentarz. Jak dziś dbasz o swoje myśli? Subskrybuj, aby nie przegapić nowych filmów ze Słowem Bożym. Jeśli jesteś poruszony, kliknij lubię to i podziel się z tymi, którzy tego potrzebują.